Halo, halo! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym chciałem wam coś pokazać. Nie powiedzieć, a pokazać. Nie wiem, no widać. Czy widzicie tą liczbę subskrypcji, jaką mam? dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji. dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji. Jedna subskrypcja brakuje mi do stu. Jutro zaczyna się grudzień, czyli ostatni miesiąc dwa tysiące dwudziestego drugiego, w którym jeszcze się coś pojawi. I z kimś chyba jeszcze też. Więc zobaczycie sami. No i to chyba wszystko. Tajemniczy Człowiek Akadawcio nie nagrywa już ponad cztery i pół miesiąca. Więc no to już dużo jest, nie? cztery i pół miesiąca to trochę jest. No więc... No ale ta liczba mówi sama za siebie. dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie sto, ale prawie sto. Bo jedna osoba wystarczy, że mnie zasubskrybuje, będę miał sto. A jutro się zaczyna grudzień i, i dzisiaj kończy, i dzisiaj jest ostatni dzień wszystkich przedziałów. Slendera, właśnie Siren Heada. pierwszego kwietnia rozpoczął się przedział Slendera, a zakończył trzydziestego pierwszego lipca. pierwszego sierpnia rozpoczął się przedział Siren Heada, a, a kończy się dzisiaj, czyli trzydziestego listopada. Grudzień to też miesiąc dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale ostatni, w którym nie ma żadnych przedziałów. Więc... No i trzycyfrowa liczba, czyli sto. Może do jutra, może jutro dobicie akurat jak się skończy przedział.
No one są złożone, nie? One są